Mercedes S L K R sto siedemdziesiąt nie jest dużym autem. Potrzymaj mi piwo, powiedział Triumph. I również, jak widać, siłownik pięknie działa. Zastosować zimny łokieć z opcją dotykania trawy. Dzień dobry. Patrzcie, co dla Was mam. Kryje się między kwiatami kwiat brytyjskiej motoryzacji. Nie wiem, czy z wielu z Was, e, zna w ogóle ten pojazd. Nie wiem, czy w ogóle widzieliście takiego, bo tych modeli, czyli Triumpha Spitfire'a trzeciej generacji, tak zwany Mark trzy, powstało jedynie sześćdziesiąt pięć tysięcy egzemplarzy. Z samego Spitfire'a, moim skromnym zdaniem, jest to wersja najciekawsza, co też, e, pokazał ogromny wzrost popularności w stosunku do poprzednich marków, bo tak jak pierwszy sprzedał się trzydzieści parę, kolejny czterdzieści parę, ten sprzedał się w sześćdziesięciu pięciu tysiącach egzemplarzy. Nie wiem, czy dlatego, że był przemodelowany, by był bezpieczniejszy, bo dodali mu piękne zderzaki, czy dlatego, że był najmocniejszym Triumfem, Spitfire'em, no bo tych koni posiada aż siedemdziesiąt sześć. Następna generacja z uwagi przez normę emisji spalin została zdławiona. Była, była słabsza, a ostatnia o pojemności jeden pięć miała też aż cztery konie mniej, siedemdziesiąt dwa, tutaj mamy siedemdziesiąt sześć, co w tylnonapędowym, niewielkim, no bo później Wam pokażę, jak wygląda ten samochód przy Mercedesie S L K, który już jest niewielkim samochodem. E, te siedemdziesiąt pięć koni na pewno wystarczało. Wystarcza również dziś, bo ten samochód to niesamowity odwracacz głów. Ale nie o tym. Bardziej o tym, że jest to ciekawy model, e, klasyka, ciekawa alternatywa dla różnych innych klasyków z bardzo <laughs> prostych czy nieprostych, e, powodów. Ma smaczki brytyjskie, takie jak mamy w Jaguarze, czyli centralny wlew, e, na środku. Tutaj bardzo ładne chromy na bagażniku. Jak już w sumie przy tym bagażniku jesteśmy, to może od niego zacznijmy. Jest to samochód, mimo swoich filigranowych rozmiarów, Bardzo, bardzo pojemny. <laughs> Zmieści tutaj koło zapasowe, jakaś walizka czy, czy torby i nie macie problemów z siłownikami, bo ich, bo ich po prostu nie ma. No ale tak, światła ładne, szklane, wszystko bardzo fajnie, solidnie spasowane, co też jest nieoczywiste przy brytyjskich e, tworach. No jednak Triumph to, to Triumph, te samochody nie były tanie i również tanie nie są dzisiaj, ale na szczęście widać to przy, przy jakości wykonania. Tutaj, żeby zamknąć bagażnik, trzeba podnieść, schować i, i zamknąć. Proszę, jakie fajne. A jak chcecie zamknąć go na stałe, no to tutaj kluczykiem i nie ma problemu. No centralny zamek wtedy, chociaż nie wiem, z którego roku jest ten egzemplarz, ale to są lata sześćdziesiąt siedem do siedemdziesiąt. Centralny zamek nie był popularną opcją, szczerze nie wiem, czy którykolwiek z samochodów ją miał. Ale co dalej, idąc powoli od tyłu do przodu. Koła trzynastocalowe. Kto by pomyślał, że trzynastocalowe koło może tak dobrze wyglądać i nie wydawać się za małe do jakiegokolwiek samochodu. No ale ten samochód sam z siebie jest mały, więc może dlatego to koło aż tak dobrze wygląda. Jest to oczywiście oryginał Triumpha, taki w tym czasie był. Jejku, brakuje mi słów, naprawdę, tak jak normalnie gęba mi się nie zamyka, tak średnio wiem, co wam powiedzieć, bo bardziej napawam się widokiem i, i cieszę tym z wami. Tutaj również mamy piękny szklany odlew. Widzicie takie drobne, nie wiem jak nazwać, cycki. Nie wiem, czy YouTube nie zbanuje za te słowa. Eee, I przymocowane są do maski. Otwierają się w sumie tak jak w miniakach możecie kojarzyć, że kiedy otwieramy maskę, no to ta maska otwiera się cała, cała z lampami. No ale idąc od tyłu dalej, mamy dach ściągany. Nie będziemy ściągać, jest na takie tutaj zatrzaski. Dach po ściągnięciu spokojnie chowa się tu do tyłu i mamy taką skórzaną narzutkę, żeby to sobie, żeby to sobie schować. I środeczek. Patrzcie, ta klamka. Ta technologia. Piękna. No drzwi niestety nie, nie mają żadnego odbojnika, więc jak ktoś wchodzi tak gruby jak ja, no to <laughs> lepiej, żeby nie robić tego z górki. A czekajcie, zrobię szerszy kąt. I po pokazaniu wnętrza, tu oczywiście skórka, jakiś materiał. Siedzenia również piękne, skórzane.
Wszystkie niezbędne, zresztą jak okazało się po czasie w sumie zbędne wskaźniki, no bo e, teraz już nie sposób znaleźć wskaźnik temperatury silnika w większości samochodów. No ale pokażę Wam, jak się do niego pakuje, albo w sumie oszczędzę Wam samego widoku pakowania. Jedynie wprowadzę głowę, tyłek i mogę, mogę siadać. Dzień dobry. E, tutaj mamy zaczep od dachu, żeby go odblokować dla Waszej partnerki czy partnera, jak tam kto woli. E, lusterko wsteczne. Tutaj też spinki do dachu, do mocowania, żeby ten cały mechanizm dachu sobie pracował. Czterobiegowa skrzynia biegów z wstecznym. Radio akurat nie z epoki, no ale skoro właściciel chce słuchać e, sobie muzyki <laughs> współczesnych, że tak powiem, e, stacji, no to musiał takie rozwiązanie zastosować. No i, i tyle, no. Ja się zamknę. Pokażę Wam, jak to wygląda. No i jest ciasno, ale to auto ma nawet nie tyle co S L K, bo S L K ma prawie cztery metry bez centymetra, a ten ma trzy metry sześćdziesiąt centymetrów, więc jest dużo krótszy. Ale z drugiej strony, jak sobie popatrzymy, no to skoro taki stutrzydziestokilowy, dwumetrowy dryblas się mieści, w sumie przekażę zaraz kamerę tacie, żeby pokazać, jak, jak wyglądam w tym samochodzie. No, opsa. Dzień dobry. Nie wiem, czy teraz mnie słyszycie, no bo, bo jednak jest kawałek od mikrofonu, no a to wnętrze w jakiś sposób jednak na pewno wycisza. Mogę sobie szybko opuścić, zastosować zimny łokieć z opcją dotykania trawy. Nie wiem, w ilu samochodach możecie coś takiego zrobić, ale ja tu mogę. Mhm. Tak, wróciła nasza, nasz, nasz uroczy operator tata. Dziękuję bardzo. E, no i, i co wy na to, nie? Zaraz e, przejdziemy jeszcze do silnika, co tam pod maską w tym samochodzie, a potem e, podjadę S L K, żebyśmy mieli jakieś porównanie rozmiarów, no bo nie ma co ukrywać, takich samochodów się nie widuje. Tutaj klameczki proszę o delikatnie do przodu i to wszystko ładnie pracuje. No i też oszczędzę Wam mojego wysiadania, no bo tutaj do głowy naprawdę, zresztą widzicie, tutaj do głowy to tu mam e, bardzo niedużo miejsca, więc muszę taktycznie najpierw tyłkiem, a potem głową. Także zaraz pokażę Wam silnik. No i obiecana maska jest długa, ze zintegrowanymi światłami i tutaj z jednej i z drugiej strony mamy taki zaczep, ciągniemy do góry. Opa.
I również, jak widać, siłownik pięknie działa. Ja pierdzielę, jaka to jest konstrukcja. Nie wiem, czy wam również kojarzy się z korwetami yy, z tamtych lat, ale tutaj widać całe zawieszenie. Potwora jeden trzy, akumulatorek, jakiś prawdopodobnie płyn do spryskiwaczy. No wszystko, wszystko jest na wierzchu. Dla mnie ten samochód <laughs> wygląda jak gokart z budą. Naprawdę. Niezależne zawieszenie. Z wymiennymi, widzę, tulejami w razie W. Hamulce, proszę ja was, tarczowe, hydrauliczne. Tutaj również jest przekładnia kierownicza, tylko w sumie nie wiem jakiego typu. Nie przygotowałem się aż tak. No ale konstrukcja wygląda na bardzo prostą. Jak tylko udałoby się takie, takie auto, że tak powiem, dorwać, no to by się je było w stanie naprawić. Tutaj mamy jeszcze naklejki od producenta. No samochód jest w bardzo ładnym stanie, no nie ma co tu, nie ma co tu ukrywać. Tu jest, widzę, serwo od hamulców. Pompa paliwowa. Czekaj, dobrze patrzę, czy to jest pompa paliwa? Czy to jest cewka?
Panie, ja kończyłem podstawówkę, a nie geografię.
Cewka.
Cewka, cewka zabudowa.
Cewka, o kurde, ale jaja. No widzicie, cewka. Ona tu wchodzi na rozdzielacz, to się rozdzielacz nazywało, nie?
Tu jest
Tu jest pompa, o, tu się schowała. Ja pierdziu. Widzicie, nawet nie wycinam, jak się pomylę, bo to nie ma co.
Ach, klasa. Wybrnął pan jak poeta.
Cały ten układ chłodzenia, jakie to jest wszystko malutkie, a, a produkuje aż siedemdziesiąt pięć koni. Kojarzysz, ile duży Fiat miał? Bo tam było jeden pięć,
Nie pamiętam, ale to jest coś podobnego, to jest coś chyba około siedemdziesiąt osiemdziesiąt koni dokładnie.
ale... No ale też był, też był, też był troszkę młodszy, nie?
Pamiętam, nie pamiętam. Miałem, ale nie pamiętam już, nie?
No widzisz, no. Dostęp do żarówek i światełek.
Nie, ciekawa budowa. No i maska otwierana w ten sposób, nie?
No, tak jak w Jaguarze w sumie. Tylko że ten <laughs> jeszcze leci z błotnikami i, e, i przed nim... Całym przednim grillem. W sumie jakby tak ktoś powiedział, że z przodu takiego Triumpha do wymiany jedynie maska, no to tu masz praktycznie cały przód do wymiany, nie? Ale super bajerancki, no.
Ten korek paliwa mi się też podobał, widziałeś?
Tak, centralny. To, to jest akurat wspólne z Jaguarami. Jaguary też właśnie swego czasu miały tu. Potem przenieśli to na jedną, drugą stronę. Potem zostało tylko z jednej, no a potem już zrobili z boku, tak jak u wszystkich. Ale to wygląda genialnie, no. Mogę go teraz otworzyć, czy nie mogę?
Nie, nie ruszałem.
Okej, ja też nie ruszam.
I zostaw, bo to wiesz.
Też nie ruszam, może jest gdzieś jakaś blokadka czy coś. Po prostu się nie znam, no.
Patrzcie, jak mnie w tych chromach widać. Tak, na pewno ktoś kliknął w miniaturkę Triumpha, żeby zobaczyć grubasa w chromowanym lusterku. Dobra, nie będę wam tu ściemniał więcej o tym samochodzie. Podjadę S L K, żebyśmy mieli porównanie wielkości, bo naprawdę ciężko poczuć rozmiar tego samochodu, jak nie mamy go z niczym porównanego. No. Tata również metr osiemdziesiąt, wysoki chłop i co najzabawniejsze, do tego samochodu się mieści. Szyby jak w Viperze. Znaczy w sumie pierwszy Viper tych szyb nie miał, ale chodzi mi o to, że nie opuszczane. Jeszcze też taki jeden smaczek, który zauważyłem wychodząc. Patrzcie, jak ładne pasy bezpieczeństwa, które jak ktoś latał samolotem, to e, może kojarzyć, bo są dosyć podobne. Przynajmniej z tego, co, z tego, co widzę. Wow. Coś pięknego. Triumph. Dobra, jedziemy po Merca. No i tak by wyglądało spotkanie na światłach właściciela Mercedesa z właścicielem Triumpha. Ale już podchodzę do tego Brytyjczyka i wam pokażę, jaka jest różnica w rozmiarach. Zrównaliśmy przody tych samochodów. Jak widzicie, tutaj z tyłu jeszcze, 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 jeszcze trochę brakuje. Mercedes S L K R sto siedemdziesiąt nie jest dużym autem. Potrzymaj mi piwo, powiedział Triumph. Ja pierdzielę. Naprawdę, nie wiem, nie wiem, co mam wam powiedzieć. Na mnie to takie wrażenie robi wszystko. Wow. <laughs> Aż zrobię też parę zdjęć, wrzucę, wrzucę na grupę S L K. Wow. Tak więc, kochani, jakbyście chcieli więcej informacji o takim Triumfie, może uda mi się ubłagać jeszcze właściciela, żeby, żeby trochę mi ich zdradził i przy jakiejś kolejnej okazji e, nagrać jeszcze więcej, wam coś dopowiedzieć. Serdecznie dziękuję właścicielowi za udostępnienie tego, tego wypasa. Ode mnie to tyle i do następnego. Heja! Ogarnęliśmy. To było tak proste. Żadnych zabezpieczeń, nic. Ale proszę nie kraść paliwa.